Zaczynamy najpierw od hymnu, zaczniemy. Prosiłbym wszystkich o postawę i do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co do przeznaczenia, szanowną odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski. Ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Od Czarniecki do Poznania, po szwedzkim zaborze. Dla ojczyzny ratowania kroczył cię przy wzorze. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już nam ojciec rozśpiewa
Dobrze, dziękuję, że zachowaliście postawę i odśpiewaliście hymn. Chciałbym też powiedzieć, że nie jesteśmy tutaj rolnicy sami, są też inne grupy społeczne. Jest tutaj z nami ze Solidarności. Może się przedstawisz?
Paweł Janczyk, Solidarność, Okręg Małopolska. Dzień dobry.
Tak, są tu też inne grupy społeczne. Zapraszam was, jeśli tu chcecie się przedstawić i powiedzieć coś od siebie. Tutaj mamy kolegę.
Dzień dobry, Mariusz Kraj z Ruchu Narodowego Tarnów.
Tak, jeśli tutaj jeszcze ktoś jest, to zapraszam. Proszę.
Dzień dobry, Kacper Głód, Nowa Nadzieja, Konfederacja Tarnów.
Tak, jeszcze mieli tutaj być Związkowski z grupy Solidarność Zakładów Azotowych.
Artur Jasiński, przewodniczący Solidarności w grupie Azoty S A.
Super. Y, Tutaj coś, proszę.
Kacper Gacoń, członek Tarnów Pierwszy Niepodległy.
Super, dziękuję, Kacper. Brawo! Brawo dla Kacpra. Takich ludzi młodych nam trzeba, bo są odważni, nie boją się przyjść i posta- Nasz, nasz protest będzie polegał na tym, że będziemy chodzić po przejściu dla pieszych, będziemy wstrzymywać ruch i rozdawać ulotki. Ja teraz zrobię troszkę przerwy technicznej, żeby wyznaczyć osobę, który za to będą odpowiedzialny. W międzyczasie może Tomek przeczyta nasze postulaty. Może nie wszystkie, tylko może część. Ten najważniejszy, bo dzisiaj nasza akcja ma na celu, chodzi o zdrową żywność i o blokowanie umowy Mercosur, żeby nie weszło to w ży- życie, a żywność nasza polska została uchroniona.
Dzień dobry wszystkim. Petycja w obronie polskiej żywności jako strategicznego sektora kraju. My, rolnicy, obywatele z Małopolski, w ramach inicjatywy Rolnictwo Nasz Wspólny Region wzywamy rząd Rzeczpospolitej Polskiej do podjęcia natychmiastowych i rzeczywistych działań na forum krajowym, działań dyplomatycznych Unii Europejskiej oraz w relacjach międzynarodowych w celu zablokowania wejścia w życie umowy handlowej Unia Europejska-Mercosur.
Rozumiem. Jako porozumienia godzą, godzącego bezpośrednio w bezpieczeństwo żywnościowe, konkurencyjność oraz stabilność ekonomiczną polskiego rolnictwa. Umowa ta w obecnym i proponowanym kształcie wprowadza sy- systemowe podwójne standardy, narzucając europejskim producentom jedne z najbardziej restrykcyjnych norm środowiskowych, klimatycznych i produkcyjnych na świecie, przy jednoczesnym otwarciu rynku na produkty rolne z państw, które nie podlegają analogicznym wymogom. Nierówność warunków konkurencji, problem G M O i środków produkcji w krajach Mercosur, to jest Brazylia, Argentyna, Paragwaj, Urugwaj. Powszechnie dopuszczonych, dopuszczono, powszechnie dopuszczona jest uprawa roślin G M O, w tym soi, kukurydzy i bawełny. Stosuje się substancje aktywne zakazane w Unii Europejskiej. Atrazynę, parakwat, chloropiryfos. Obowiązują znacznie mniej restrykcyjne umowy dobrostanu zwierząt i ochrony środowiska. Tymczasem europejscy rolnicy i polscy funkcjonują w systemie Zielonego Ładu, strategii od pola do pola, ograniczeń nawozowych, rygorystycznych norm klimatycznych i środowiskowych. Według danych Komisji Europejskiej koszt produkcji wołowiny w Brazylii jest średnio o trzydzieści do czterdziestu procent niższy niż w Unii Europejskiej, a koszt produkcji soi i kukurydzy o sześćdziesiąt procent niższy. Głównie dzięki G M O, tańszym środkom produkcji i braku europejskich regulacji środowiskowych. To tworzy strukturalnie nieuczciwą konkurencję.
To jest, to jest niesprawiedliwe.
Aby polska żywność była marnowana na skalę niewyobrażalną. Kosiniak jest winny temu, co się teraz tutaj wyrabia. Kosiniak i ta cała czwórka bandytów. Musimy powstrzymać to szaleństwo i mamy ku temu szansę. Dlatego zapraszam do tego, aby się zebrać, nie protestować tutaj, ale jechać do Warszawy. I nie zatrzymać się na obrzeżach Warszawy, tylko jechać pod ministerstwo i wystawić im tam kupę, a do tej kupy wsadzić flagę Unii Europejskiej. Do tego zachęcam! Tak, brawo! Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną hołotę!
Zapraszam wszystkich do protestu.
Tak samo jak na weselach. Według mnie trwa normalnie czwarty rozbiór Polski. Legalny czwarty rozbiór Polski.
Nie wiem, a miałem trzeba się dzwonić, jak się widziałem, no. Ale kurde ten.